Kolejne pytanie. Profet. W sierpniu zeszłego roku Konfederacja złożyła do C B A zawiadomienie w sprawie zbadania możliwych powiązań branży deweloperskiej z politykami. Czy oprócz likwidacji C B A coś się w tej sprawie zadziało?
Niestety wszystko wskazuje na to, że nic się w tej sprawie nie zadziało.
Anna, niewykluczone, że ma pan szansę na drugą turę. W jaki sposób pan by przekonał wyborców PiSu do siebie, aby zagłosowali na pana pierwszego czerwca i wzięli udział w wyborach zamiast zostać w domu?
To jest bardzo dobre pytanie. Sprawa jest oczywista. Już było kilka sondaży, z których wynikało, że w drugiej turze mam większe szanse z Rafałem Trzaskowskim niż Karol Nawrocki, co oznacza, że wyborcy PiSu, którzy pomyślą taktycznie, już w pierwszej turze powinni na mnie głosować, a w drugiej turze to już w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Jeżeli chcą, żeby system się domknął, jeżeli chcą, żeby Donald Tusk miał pełnię władzy w Polsce, no to nie głosują na Trzaskowskiego albo zostaną w domu. A jeżeli chcą, żeby władza Donalda Tuska była w Polsce ograniczona, żeby ktoś nie pozwolił Tuskowi zepsuć naszego kraju na polecenie Niemiec, to będą musieli głosować na mnie.
Wojtek, czy pan Sławomir ma przygotowane jakieś asy w rękawie na końcówkę kampanii? Czy jest pan w posiadaniu nagrań na Mateusza Morawieckiego, za które oferował pan, e, nagrodę miliona złotych w dwa tysiące dwudziestym trzecim?
Niestety nie dostałem tych nagrań, natomiast to jest w tym momencie mniejszy problem niż wtedy, bo już, premier, bo już Morawiecki nie jest premierem, więc jego ewentualne szantażowanie teraz jest mniej szkodliwe niż wtedy.
Jak, e, jakie jest pańskie spojrzenie na Trójmorze? Kontynuacja, rozwój i zacieśnienie relacji, czy też zarzucenie tego projektu, bo to nie ma sensu?
Mamy pewne wspólne interesy z państwami Trójmorza. W niektórych niestety sytuacjach nasze interesy są rozbieżne, więc niestety nie da się powiedzieć, że to grupa państw patrzy zawsze w jednym kierunku i wszyscy chcą tego samego, stąd ciężko tu mówić o jakiejś bardzo ścisłej współpracy.
Czy prawdą jest, pyta Jakub, czy doradca prezydenta Andrzeja Dudy Łukasz Rzepecki jest przymierzany do kandydowania z list Konfederacji w wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym?
Zdecydowanie, panie redaktorze, za wcześnie, żeby mówić o wyborach w dwudziestym siódmym roku. Na razie mam pełną koncentrację na maju oraz pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
A jakie są pańskie relacje z prezydentem? Był pan niedawno u prezydenta.
Tak, mieliśmy bardzo sympatyczne spotkanie w bardzo dobrej atmosferze.
Czy prezydent powiedział panu, że być może pana poprze?
Nie, w sensie w żadnym wypadku. Prezydent uważam, że nie powinien popierać żadnego z kandydatów i z tego, co wiem, nie poprze żadnego kandydata.
No ale z wypowiedzi ministrów, choćby pani minister Paprocka niedawno powiedziała, że to jest naturalne, że prezydent popiera pana Nawrockiego.
Do tej pory zdaje się, że jeszcze tego nie powiedział. Oczywiście prezydent może i ma prawo do tego wysyłać różne pozytywne sygnały w kierunku zarówno Karola Nawrockiego, jak i moim, natomiast podejrzewam, że oficjalnie nie poprze żadnego kandydata.